Mami, mami, mami. Kurde.
Menelaos, Menelaos is here.
Szkoda nie, że nie było po drodze tych pani lekkich obyczajów.
Siemanko wszystkim, na naszym kanale jest ze mną wasz Kaczorek, który chciał na Magdalence taką ładną pusię, co przy garnkach sprzedaje tam za 50 zł, ale mu się nie udało.
Ja ci kurna dam. No.
Kaczor, opowiedz coś o tej wyrzutni, jak już ci się nudzi.
Dobra. Cześć. Mamy do pokazania wam wyrzutnię Sky Event. Wyrzutnia od Triplexa, 100 strzałów, kaliber 25 mm i kod produktu owej wyrzutni to jest TXB574. Otóż owa wyrzutnia ma 970 gramów nekum. Posiadamy ląd podstawowy i rezerwowy. Oczywiście wyrzutnia owa posiada CE. I tyle. Więcej wam nie mam co mówić.
Rok produkcji 2020.
A, rok produkcji.
A ja mam coś tutaj, kto każdy mi poleca, żebym przetestował. Wyrzutnia EQUALIZER. To już stara kostka jak świat i podobno już od dawien dawna trzyma bardzo wysoki poziom. Więc w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy faktycznie EQUALIZER to jest kosteczka, nie wiem, to chyba kształt plastra miodu jest, nie? Tak jak dziewiętnastki. Ląd podstawowy i tylko podstawowy. Dlaczego dobre kostki mają tylko ląd podstawowy, nie?
No, to bez kitu.
Ląd podstawowy, poproszę rezerwowy w przyszłym roku.
Tak.
Bo ja widziałem filmik, jak ona strzela i kod produktu TXB0840. Czekaj, to nie jest kod, to jest partia. Gdzie jest kod? Gdzie mamy kod produktu?
I na przodzie, tu bardziej przede.
O, ty nie ma na przodzie.
Ty, ale zwała.
No właśnie.
Ty, ale zwała.
No dobra. No to kod produktu T... Czekaj, ile tu jest cyfr? 3. To jest TXB084.
3. Tak.
Rok produkcji 2022. I teraz tak, cena. Tutaj jest około 300 zł.
Mhm.
Tutaj kosztuje około 200 zł. Tu mamy 37 strzałów w kalibrze 30 mm. Co tam nasłuchujesz? Machaj, machaj, będziesz słuch wycierał. Im więcej machasz, tym więcej się wysypuje.
A, to glina. Całe szczęście. Nie, bo ja sprawdzam, czy czarny proch.
Gramatura 499,5 grama mieszaniny, czyli łapie się na kategorię jeszcze w 2, ale Podobno ta wyrzutnia zrobi mega rozpierdziel. Czy tak będzie? Za chwilę się okaże. W wolnej chwili zapraszam Was do sklepu pirohit.pl z kodem Elita Machonego 10, nie, Machony Team 10, macie 10% rabatu oraz zapraszam Was na Instagram Machony 69. Wszystkie ważne informacje zresztą znajdziecie w opisie. My lecimy. Najpierw odpalimy sobie Sky Eventa, następnie odpalimy Equalizera. Fajna nazwa, Sky Event, podniebny.
No super, no, piękne, no super.
Kaczorek jest zakochany.
No. Zakochałem się.
W ciągniku! Ursusie 60.
A.
Dobra, odpalaj, Grzesiu. Odległość 100 metrów. Sky Event. Event. Zmachałem się, bo trzeba przebiec ten kawałek, nie? Tam Grzesiu daleko, daleko jak sarenka na polu stoi. Zaraz zobaczymy. O! Macie podgląd. Dość wysoko. Znaczy, no nie aż tak wysoko strzela, ale jak na 25 mm, nawet duży efekt. Strzela po dwa pociski. Fajne migotanko. Efekty nawet gęste i dość długo się utrzymują. O, teraz to trochę biedą zawiało. Ale jak na 25 mm daje radę. Grzesiu musi mieć widok pierwsza klasa. Trzeba przyznać, że jest kolorowa. Ładne zielone migotanko. Trzeba przyznać, że była głośna, dość kolorowa, taka dość urozmaicona. Ale nie była taka, że jak to się mówi, must have jest koniecznie, nie? Taka kostka można sobie kupić, odpalić dla mniej wymagających. Dawaj, odpalaj equalizera! Więc ta kosteczka zasługuje ode mnie na siódemkę. Czyli dość dobrze. Jakby nie patrzeć, zawsze może być szóstka, piątka albo czwórka. Albo jeszcze gorzej. Equalizer. Podobno klepot dzwonów. O, panie! Ale jest jedno ale. Ale zaraz do tego dojdziemy. Efekty. Efekty. Malina! O, teraz tak. Teraz tak. Piękna. Białe migotanie, czerwone migotanie, zielone migotanie, niebieskie gwiazdki. Cztery rodzaje efektów.
Co do tej wyrzutni Equalizera, powiem wam tak, wyrzutnia bardzo piękna. Nadszedł czas na podsumowanie owych wyrzutni. Przejrzałem sobie w domu na spokojnie te wyrzuteńki i śmiało mogę powiedzieć coś na ich temat. Mianowicie, jeśli chodzi o wyrzutnię Sky Event, to jest typowa wyrzutnia dla Kowalskiego, który sobie po prostu w Sylwestra odpali. 100 strzałów, 25 mm, szybka, dynamiczna, strzela po dwa pociski naraz. Przeróżniasta gama tych efektów, kolorowo, trzeszcząco, do wyboru do koloru, Kowalskiemu się to mega spodoba. Mi natomiast takiej osobie bardziej wymagającej ta wyrzutnia średnio przypada do gustu, więc dla takiej osoby bardziej wymagającej to jest ocena taka 7, dla Kowalskiego to będzie 8. Kowalski się nie zawiedzie. Ze mną byłoby tak ciężej. Nie jest zła, nie mogę powiedzieć, że jest zła, bo i huczna była, i dynamiczna, i te efekty też nie były nędzne, ale mi nie przypadła do gustu. Ale natomiast mamy tutaj wyrzutnię EQUALIZER. No i ta już wyrzutnia w kategorii F2 zrobiła prawdziwe zamieszanie. Mianowicie tutaj ta złota palma robiła mega rozpierdziel. Czy ona przypasowałaby Kowalskiemu? Tak, przypasowałaby, bo tu mieliśmy fajny, gęsty efekt. No, ja wiem, że bardziej Kowalskiemu by pasowało, żeby to było różnorodność, żeby było dużo, bo on zaraz powie, tylko jeden efekt, to nie, on nie lubi monotonnej. No tu nie było jednego efektu, bo mieliśmy podstawowy efekt, czyli tą piękną złotą palmę i dodatkiem do tego były po prostu tak, niebieskie gwiazdki, czerwono-pomarańczowe gwiazdki, zielone migotanie i białe migotanie. To był po prostu dodatek, dzięki czemu każdy pocisk niby taki sam, niby ten sam efekt, ale jednak inny. Więc nie można jej nazwać monotonią. Główny efekt po prostu robił tutaj całą robotę, a tam to był po prostu dodatek. Jedynie do czego się mogę przyczepić, że ta wyrzutnia jak na 30 mm miała troszeczkę mały efekt, ale też trzeba wziąć pod uwagę to, że ja nagrywam ze 100 metrów. Jeśli ja bym stanął 25 metrów, nawet te 50 metrów, no to już byłoby to znacznie, znacznie większe w obiektywie. A kto tak naprawdę stoi w odległości 100 metrów od wyrzutni? Najczęściej jak to się odpala, to jest maksymalnie 25-30 metrów, a niektórzy nawet stoją obok wyrzutni. Więc według mnie EQUALIZER dla Janka to jest takie 7 z plusem, może być 8, bo oni bardziej wolą takie, wiecie, dużo, kolorowo i fifila fafą, a nie jednolita. Jednolite troszeczkę ich gryzą. A tutaj według mnie wyrzutnia zrobiła mega rozpierdziel, dobrze mi ją poleciliście. Osoby, które miałem z roku na rok, z roku na rok, lata wstecz, napiszcie mi, czy tak samo strzela, czy jest lepsza, czy jest gorsza, bo z filmikami ciężko jest. Ja tam jakieś stare filmiki znajdowałem, co w ogóle tam nie było efektu widać, bo były ciemne kamery.
Więc ocena ode mnie jest 9 na 10. Byłaby wyższa ocena, gdyby był lont rezerwowy. Więc może taka sugestia, dorobić ten lont rezerwowy. To naprawdę będzie nieduży koszt, a dla nas, takich bardziej znawców, to się przyda. Może to jest sugestia, żeby po prostu tam dorobić w przyszłym roku lont rezerwowy. Druga sprawa, te 30 mm, jeśli chodzi o wielkość efektów, były troszeczkę takie słabe, ale jeśli chodzi o sam efekt, tak. Więc 9 na 10. I tyle. Kłaniam się nisko i dziękuję Wam za to, że ją poleciliście, żeby nagrać, bo się przyjemnie nagrywa bardzo fajne wyrzutnie. Pozdrawiam. Na razie.